Zadanie szóste z egzaminu ósmoklasisty z matematyki, maj 2023. Treść zadania. W sadzie rosną drzewa owocowe, grusze i jabłonie. Liczba grusz jest o 40% większa od liczby jabłoni. Jabłoni jest o 50 mniej niż grusz. Ile jabłoni rośnie w sadzie? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Oznaczmy literą G ilość grusz, a literą J ilość jabłoni. Liczba grusz jest o 40 większa od liczby jabłoni. Czyli, aby obliczyć ilość grusz, musimy do jabłoni dodać jeszcze 40%, czyli 0,4 jabłoni. Tak, czyli grusze to 1,4 J. Mamy też informację, że jabłoni jest o 50 mniej niż grusz. Czyli aby wyliczyć ilość grusz, to musimy po prostu do jabłoni dodać 50, tak? Ponieważ jabłoni jest mniej, więc musimy do nich dodać, aby wyrównać. I takim sposobem powstał nam układ równań, gdzie mamy G równa się J plus 50 oraz G równa się 1,4J. I teraz możemy to rozwiązać, na przykład podstawiając to 1,4 w to pierwsze równanie. I wyjdzie 1,4J równa się J plus 50, J przerzucę na drugą stronę, czyli 1,4J odjąć J, pamiętamy, że przerzucając na drugą stronę zmieniam znak, równa się 50, więc 0,4J równa się 50. Teraz, aby wyliczyć J, musimy podzielić przez to, co jest przy tym J, czyli przez 0,4. Tutaj zostaje 1, a tutaj mamy 50 podzielić przez 0,4. Można to obliczyć, zamieniając 0,4 na ułamek zwykły, czyli 4 dziesiąte. Teraz, pamiętając, że dzieląc przez ułamek, mnożymy przez jego odwrotność, czyli mamy 10 czwartych. Możemy oczywiście to skrócić, czyli to będzie 2, a tu 5. I tą dwójkę możemy skrócić z 50, to 25. Tak, czyli mamy 5 razy 25, to możemy obliczyć pod kreską. 5 razy 5, 25, 5 razy 2, 10, plus 2, czyli 12, czyli to będzie 125. No i mamy taką odpowiedź, jest to odpowiedź D.